Piękny dzień dobry, witam Was w siedemnastym dniu Vlogmasa. Ja za chwilkę wyruszam na sklepy, zrobić takie małe rozeznanie, co jest u nas w centrum. Jak wiecie, część prezentów kupiłam w Polsce, no ale jeszcze kilka rzeczy zostało mi do kupienia, także idę e, załapać jakieś inspiracji na prezenty.
Lanterns lighting up the town, peace on earth is all around. Everything is calm on Christmas Eve. There's goodwill in the air.
Wróciłam już do domu, polatałam troszeczkę po tych naszych sklepach i powiem Wam szczerze, że żadnych inspiracji na prezenty nie znalazłam. Dla dzieci owszem, bo dla dzieciaków to y, wszystkiego jest pełno i tych inspiracji jest z jednej, z drugiej i z trzeciej strony, ale gorzej właśnie dla dorosłych. Ale najważniejsze, że mam jeszcze troszkę czasu, nie latam na ostatni dzwonek, jak to zazwyczaj bywało, a bywało tak, że potrafiłam dzień przed Wigilią jeszcze szukać <laughs> prezentów. Także mam trochę czasu, pojadę do drugiej części naszego miasta. Jeśli tam mi się nie uda nic znaleźć, pojadę po prostu do większego miasta z Gumisiem. I czekając na Gumisia, dlatego że oczywiście on ze mną nie chodził po sklepach. <laughs> On nie lubi ze mną chodzić po żadnych sklepach. Jeżeli szukam, wiecie, jakichś prezentów czy jakiejś dekoracji, to on woli posiedzieć sobie w domu. Także przyjechał po mnie i czekając na niego, dobrze, że odpaliłam telefon, bo doszły do mnie wasze komentarze spod ostatniego vloga, gdzie pytałam was o polecajkę maści na pękające kąciki i bardzo dużo z was pisało mi, że brakuje mi witaminy, prawdopodobnie B, B dwanaście, dlatego yy, w wyniku czego po prostu pękają mi te kąciki i żadna maść mi nie pomoże, jeżeli nie zacznę suplementacji, a więc pobiegłam szybko do apteki i B dwanaście kupione. Może pomoże, jeśli nie, to wtedy udam się do lekarza, może mi coś tam mocniejszego y, przepisze. Ogólnie z pustymi rękami nie wróciłam z miasta, kupiłam kilka drobniutkich rzeczy i malutką ozdóbkę na drzwi. Nie chciałam dużego wieńca, dlatego że jak u nas są wiatry, a często są właśnie w tym okresie takim zimowym nie tylko wiatry, ale i sztormy, to ten wieniec by po prostu latał po ulicy, znalazłabym w ogrodzie sąsiadów, także potrzebowałam coś małego, subtelnego i taką rzecz znalazłam. Ale jeszcze kupiłam e, jedną rzecz. No po prostu nie mogłam przejść obojętnie obok tej rzeczy. Jest przepiękna, przesłodka. Oczywiście za chwilkę Wam ją pokażę. Ale pierwsze odwracam się do kalendarza z herbatami i otwieramy okienko siedemnaście.
I pod numerem siedemnaście ukrywała się herbatka czekoladowy grzaniec, składniki herbata czarna, świąteczne ciasteczka, być może to będą pierniki, cynamon, goździki, skórka pomarańczy, kwiat róży i aromat. Herbatka zaparzona, bardzo ładnie pachniała, a do dzisiejszej herbatki dwa kubeczki, dlatego że mama pije ze mną i jakoś tak żeśmy się zgrały w Mikołaje, dlatego że mama ma swój mikołajowy, a ja mam również yy, Mikołaj z panią Mikołajową. Biorę moją herbatę i idę do moich szalonych dzisiejszych zakupów. Jak widać, wiele nie kupiłam, ale wszystko jest potrzebne. Wieszaki, no tego zawsze mi brakuje. Yy, dlatego kupiłam jedną paczkę i zawsze gdzieś tam narzekam, yy, że ich nie mam. Zapominam yy, kupić, także jak zobaczyłam dzisiaj, że są jeszcze, bo chyba dwa albo trzy ostatnie opakowania były w sklepie, także wzięłam. Yy, tu mam takie opakowania, ja Wam kiedyś pokazywałam chyba w zeszłym roku albo dwa lata temu. To są opakowania na karty podarunkowe. Tutaj można właśnie na bileciku napisać od kogo dla kogo, a w środku jest miejsce, żeby taką kartę podarunkową schować, albo na przykład zamiast karty podarunkowej to pieniądze można wsadzić. Także kupiłam trzy. W razie gdyby mi się nie udało prezentu kupić, no to jest opcja karty podarunkowej, no i mam już opakowanie na tą kartę, także e, taka świąteczna, zimowa i w reniferki. A tutaj jest ta ozdóbka na drzwi, malutka, widzicie, jest, nie jest duża, subtelna, delikatna i leciutka najważniejsze. Nawet jeśli zerwie się wiatr, to wiem, że nikomu krzywdy nie zrobi, kto będzie przechodził po prostu obok domu. A rzeczą, obok której nie mogłam przejść obojętnie, to jest bombka, ale to nie jest zwyczajna bombka, to jest bombka perfumowa i spójrzcie na to, czy ja mogłam tego nie kupić i przejść obojętnie, zignorować. No nie, jeszcze w dodatku blink blink, cała się świeci, no po prostu przepiękna ozdoba. No i powiedzcie, czyż ona nie jest urocza?
The halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season,
Czas na kalendarz perfumowy i paczuszka siedemnaście.
tis the season to be jolly, fa la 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 la.
Pod numerem siedemnastym ponownie ukrywała się marka włoska Salvatore Ferragamo. Tym razem kompozycja Amo per Lei. Jest to flanker klasycznej wersji Amo. I o wersji Amo słyszeliście już nieraz na moim kanale, dlatego że to jest moja absolutnie ulubiona kompozycja od no już kilku lat. Niesamowicie mocarna, kobieca, zmysłowa. A ja mam tak, że jak jakaś yy, kompozycja mnie uwiedzie, a jest na przykład cała linia, to cała linia ląduje na te moje wishlisty. Bardzo chciałam poznać wszystkie zapachy z linii Amo, a więc znalazłam w moim kalendarzu perfumowym, a z mojej wishlisty ten zapach został wybrany przez, tutaj jest karteczka, Wiktoria, <laughs> to jest moja siostrzenica, także dziękuję Ci bardzo, Wikuś, yy, za udział i za wybranie mi zapachu do mojego kalendarza perfumowego. Wiktoria była przebrana na moim przyjęciu halloweenowym za policjantkę. W ogóle wszystkie y, perfumy, które mają y, fotografię, to jest ekipa Pauliny. Paulina właśnie koordynowała y, część moich gości, którzy wybierali zapachy. Dominika miała swoją część, no i Ewa wybierała swoją część. Także miałam trzy osoby, które tak naprawdę zajmowały się moim kalendarzem adwentowym.
Santa baby, slip a sable under the tree for me. Been an awful
Zanim coś powiem o zapachu, pierwszy flakonik i dla mnie to jest nowość, ten taki rzemek, który ma tutaj wtłoczoną taką ozdobę biżuteryjną i wygrawerowane A, czyli linia A M O. Zaskoczenie dla mnie, dlatego że klasyk jest całkowicie inny od tej kompozycji. Klasyk jest, tak jak powiedziałam wcześniej, bardziej wieczorowy, zmysłowy, a to jest radosna, przyjemna, dziewczęca kompozycja. Ona po prostu jest taka skrząca, bardzo soczysta na początku. Jeżeli chodzi o moje pierwsze wrażenie i otwarcie tego zapachu, to zapach mi się podoba. Kojarzy mi się bardzo radośnie. Jest skrzący, soczysty, taki wodny. Bardzo yy, kojarzy mi się z młodością tak naprawdę, z czymś młodzieńczym, dziewczęcym, ale to nie jest zapach dla nastolatek, ale bardzo tak się właśnie gdzieś tam młodziutko kojarzy. Jest po prostu takim czarującym y, zapachem, przynajmniej na wstępie, a jak pokażą dalsze testy, no to zobaczymy. Będę miała co testować na wiosnę yy, i na lato, dlatego że dużo zapachów w tym kalendarzu jest właśnie na te pory roku. No, czarujące jest to otwarcie.
The halls with boughs of holly, fa la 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 la.
Dopiłam herbatkę i przyszłam ją w ogóle podsumować i powiedzieć, że bardzo dobra herbatka, ale jeżeli chodzi yy, yy, o te ciasteczka, które są w tej herbatce, to one mi bardziej wypadają na maślane niż jakieś pierniczkowe. Tych goździków tak troszeczkę słabo czuć. Dobra herbata, ale na przykład do tej piernikowej, pewnie będę każdą teraz do tej piernikowej <laughs> porównywała, no to taka słaba moim zdaniem, mało aromatyczna. Ta piernikowa to po prostu hit, hit nad hitami. Ok? Kochani, będę kończyła dzisiejszego vlogmasa i w ogóle zapomniałam kupić taśmy dwustronnej na ten baner, także dzisiaj y, okno zimowe y, nie zawiśnie na ścianie, no ale mam nadzieję, że, u, <laughs> że jutro y, po prostu uda mi się kupić i nie zapomnę. Dziękuję Wam pięknie za kolejny y, wspólny spędzony dzień. Życzę Wam miłego dnia lub wieczoru, to zależy, kiedy ten vlogmas oglądacie. I do zobaczenia w kolejnym. Buziaczki na razie, pa pa!
Tis the season. Watch out, look around, something's coming, coming to town. To your town.